Cześć, jestem Dift i to was kolejny odcinku z serii LEGO Dimensions. No i w tym odcinku sobie zrobimy drugą misję z Story Packa z Fantastycznych Zwierząt. No i co, poznaliśmy w poprzednim odcinku Tinę. No i zgubiliśmy walizkę z naszymi zwierzakami. Nie wiem w sumie, co dokładnie tam jest, ale no, zwierzaki. Bo między innymi ten krecik z tego wyszedł. Też oglądałem z bardzo fantastycznych zwierząt, jak mówiłem wcześniej chyba już. Ale no, co nieco mogę ogarniać. Ale więc co?
Ah, I've got just the thing for this.
No, lecimy. A, no i tutaj budujemy portal. Już nie trzeba budować. No, teraz się buduje.
This gate allows you to revisit moments. Once we've taken care of everything we need to do here, you should come back.
Okej. A i mam wejść na to chyba, co nie?
Somehow I doubt the MACUSA Aurors are going to welcome me back here with open arms.
Well, we need to move on. The sooner we track down that No-Maj, the sooner we can... Wait! Where's my wand? Ugh, I must have left it at my desk. Listen, we can't waste any more time. You go on ahead and find that No-Maj. I'll catch up to you.
Not a problem. I mean, how hard can it be to track down a muggle in an enormous, strange city I've never been to before?
Dobra, czyli <clears throat> pokazuje nam, żeśmy szli tędy. Jesteśmy chyba w świecie aktualnie.
I'm sure that's completely unrelated, right?
Tak, jesteśmy w świecie fantastycznych zwierząt. Ale no, ja tutaj nic nie będę robił. Jedynie można sobie obejrzeć, jak to wszystko wygląda. Ponieważ no, na to przyjdzie czas, będzie odcinek ze zwiedzania tego świata, więc no wiecie.
Looks like I found him. If I want to get anywhere near him, I need a way to clear these muggles.
Przyjdzie na to czas.
What's going on over there?
Stop pushing! I want to get a good look.
Something happen?
What's all the commotion?
Okej, i co teraz?
Stand back! Give him some room! Ain't nothing to worry about. Paramedics are on their way.
O, tu jest lina.
If it's gas that did this, I ain't going back in there till it's...
Co, mamy tutaj wskoczyć? To jest coś do zniszczenia.
Oh, no, not to worry. So I'm the gas inspector. I'm perfectly qualified. Well, no doubt there's something in here that could
Dobra, przesuwamy łóżko i je zrzucamy.
Look out below!
W ogóle tutaj leży ten, siedzi sobie ten gostek właśnie.
That did the trick. Now to tend to my muggle friend before they come back.
Ha, myślałem, że tutaj będzie coś do zbudowania. To co ja mam teraz zrobić?
A mole wearing a diamond necklace earlier. Maybe I
Nie wiem, coś zniszczyć mam? Jeszcze. A nie. A nie, mam pójść do tego gościa.
Yeah, this is the 4th of July already.
A, Jacob Kowalski, no tak.
Now to tend to my muggle friend before they come back.
Co jest?
He's hurt. He looks ill. It was open?
Just a smidge.
This is all just some big nightmare, right?
For both of us, Mr. Kowalski. Okay, you know what? You're both coming with me. Gentlemen, this is my sister. Want to put something on, Queenie?
Oh, sure. You need to sit down, honey. Oh, that's rough. His girl just gave him the brush off. He didn't get the money he wanted for his bakery. You bake, honey? I love to cook.
You know how to read my mind?
You're a Legilimens.
Oh, <laughs> don't worry, honey. Most guys think what you was thinking the first time they see me.
What would you like? Well, perhaps what you had last time. You enjoyed that, I recall. My vision showed only the child's immense power.
I'm still looking. Mr. Graves, if I knew whether it was a boy or a girl even.
Use your natural gifts, Credence. You are sensitive, observant, highly intelligent.
Do you think I'm a freak?
Could you stop reading my mind for a second? Don't get me wrong, I love it. This meal, it's insanely good. And this is what I do. I'm a cook, and this is like the greatest meal I've ever had in my life.
<sighs> Oh, you slay me. I've never really talked to a No-Maj before. Are all No-Majs like you? I am not flirting.
I would love the recipe for this strudel. That's a great labor-saving device, huh?
Yeah, it's just a basic locomotion charm. Oh, hey. You okay, honey?
Miss Goldstein, I think Mr. Kowalski could do with an early night.
Okay, you guys can bunk in here.
Dobra, jesteśmy już najwyraźniej. Jesteśmy w domu siostry Tiny Goldenstein. Goldenstein? A nie wiem, jak to się tu pisze, Jezus. Nie wiem, jak to się mówi. Tu ja mam coś do zrobienia jako pierwsza. Dobra, i musimy wziąć Batmana.
Intriguing. Not my area of expertise, unfortunately.
It's time to dispense some justice.
To bierzemy i mamy chyba już pierwszy klocek. Czy coś? Nie, mamy pierwszy.
Oh, thank Merlin for that.
Mini zestaw.
Thought I'd never get a hold of one of these.
I Newt Scamander umie też naprawiać. Wiem, oglądałem te wszystkie no zwiastuny postaci w sensie. Więc też fajnie, że to jest postać, którą umie naprawiać, nie tylko Emmet. I co, gdzie mam to postawić? Na stół gdzieś? O, tutaj. Okej, mamy coś. To jeszcze zrobimy to tutaj. A i musimy ugasić najwyraźniej. Chyba. Dobra. Nie przedostaniemy się tam. Dobra, mamy. Zniszczone i możemy coś zbudować. A, keystone, no. Co to jest za keystone? A? Czekajcie. Możemy nim tak prowadzać i tutaj jest coś. Co to jest? A? Creation. A, jakiś nowy keystone, co jest? Myślałem, że jest tylko 5, tak jak w podstawowym. I co, o co chodzi? Dobra, to tam nie dam na aha, na niebieski. Co, czerwony, zielony? Nie wiedziałem, czy to tak zadziała. Więc działało jednak. I stworzyliśmy ślimaka, który wysadził nam drzwi do pokoju.
No to my tylko Newt Scamander, a coś tutaj jest? No chyba nie. Jeszcze czekajcie, pasek spróbuję zrobić. Żeby nie było, że nie będzie paska. To jest zniszczę wszystko. No i mam jeszcze tego Kowalskiego. Okej. Gdzie jest ten odkurzacz? Był chyba jeszcze jakiś właśnie. Ej, serio tu nic nie ma? Już? Dobra, to wchodzimy do taczki. Do walizki.
That's quite a medicine chest you got there.
O, ile tu jest rzeczy do robienia.
Right then, let's whip you up an antidote.
Dobra, jako pierwszy mamy tutaj to właśnie.
Won't be too difficult.
Batman, serio.
Are you sure I won't get those side effects you mentioned?
Ech.
Oh, I'm sure. Absolutely sure. Mostly. Well, about 35% at least.
Co jest? Czemu on nie może tego zniszczyć?
Give or take a few.
A i mamy jakiś eliksir. No to na dole szafka jeszcze? A ona nic nie dała. Więc dobra, tutaj mamy też coś do robienia. A, mamy czerwony eliksir. I jeszcze jakiś przepis. Czyli jeszcze zielony musimy znaleźć. O, i tutaj mamy... O, aha, chciałem...
Oh, thank Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Dobra, nie widziałem tego. Chciałem w to wycelować, ale najwyraźniej nie o to chodziło. Bierzemy Martiego i rozbijamy szkło.
Whoa! This is heavy.
Oh, thank Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Dobra, i mamy już trzeci mini zestaw. Naprawiamy gramofon i co teraz? Co, wypluje nam zielony ten eliksir, czy co? Tak, wypluło, czyli dobrze zgadłem.
That'll stop the sweating, and one of these should sort the twitch.
Dobra, czyli muszę dać tutaj.
Jesus, you got everything in here.
Tutaj też muszę dać to.
You really seen the world.
I suppose I have, though Not all of it's pretty.
Yeah, you don't need to tell me, pal. The war seen to that.
Dobra, i dodajemy trzeci. Jeszcze pozbieram monetki, żeby mieć na pasek. O, kurczę. Niebieska moneta tam była. Dobra, i co my tutaj mamy do robienia? Tutaj jest coś. O co chodzi? O, tam jest mini zestaw. To wezmę go. Fajnie, że jest tak na widoku przynajmniej.
Thank Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Dobra, weźmiemy tutaj, zniszczymy tę skrzynię. Bo musimy je zniszczyć. I co budujemy? Grill. Zbudowaliśmy, spoko. A, no i mamy stek. I tutaj musimy na talerz dać. A, jeszcze jabłko chyba musimy dać. To skąd wykombinuję jabłko? Zamienię się w Martiego i tutaj poniszczę wszystko. Kurczę, o co tu chodzi? W sensie, jak ja mam zdobyć to jabłuszko? O! Fioletowa monetka była. Mamy prawie cały pasek, więc będziemy mogli mieć go z głowy. A, jeszcze tutaj jest jeden głaz. A i co? A, i tutaj jest jeszcze coś. O, jest dla Newta. Będzie jabłko. A, tylko przyblokowało się. A, dobra, jednak zadziałało. I co? I jest jabłko.
Whoa, whoa.
Wow.
What is that?
Ale zwierzę.
Oh, that is Frank. He's the whole reason I'm here. I'm going to put him back where he belongs.
Dobra, czyli mamy tutaj chyba hipogryfa? To jest... Nie jestem pewien, czy to nie jest hipogryf. Czy tu coś jest? A, jednak nic nie ma. Poznaliśmy Franka, hipogryfa chyba. Aha, i nic tutaj z tym nie zrobimy. A z tym?
Z tego co pamiętam, to Bajka i Bójka na pewno i Brawurka miały to robić. Ale czy Gwiazdka to umie? Bo Gwiazdka ma dosyć podobne moce co do właśnie Bajki i Bójki, ale jednak nie umie tego. Kurczę, szkoda. Nie będziemy mieli klocka i chyba uratowanej postaci, bo tam nie było zaznaczone, że to jest klocek, a ktoś tam no prosi o pomoc. Dobra. I co? A, to jest to miejsce do teleportacji. To jest skódka jakaś. W ogóle tutaj mamy jakieś też dziwne stworzenia. O, przenieśliśmy się i mamy skrzynię do przepchnięcia. Okej. A, i tutaj mamy to dla postaci z Harry'ego Pottera. Nie to. Nie. Dobra. No i wystrugujemy kształt i mamy... O, Keystone'a. Jeszcze coś do złożenia. I jakiegoś motylka, czy coś, nie wiem.
Help?
I to jest...
Anybody? I think I need some help.
To jest gdzieś tutaj bliżej bardziej. O, tutaj. O, mamy jakieś działko. Aha, i dajemy im jabłka, fajnie, spoko. O, i mamy kluczyk do tej kłódki. Okej. Co to jest? To jest... Coś dużego to na pewno. Aha, i musimy tutaj wziąć to zrobić. Czemu mi to odgania?
Help! I got stuck while playing hide And seek.
Oh, I know a charm for this.
Tam mamy.
It's, oh.
A, u mnie to umie Barcik. Chodziłem Barta, o tutaj jest Bart. No, wygodą gwiazdkę i Martiego i Batmana zdejmę już.
Do not. I faster than a claw
Bo się nie przydadzą jak na razie chyba.
Oh, you need some help, do you? It's a good thing I'm here.
Okej. Aha, i też muszę się w Newta zamienić. Dobra, szczęście się mogę przenieść Newtem. I no i mamy kolejny mini zestaw.
Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Czyli na pewno jednego mini zestawu nie będę miał tutaj. Pytanie co z innymi. Nie wiem, dobra. Tylko
Nobody there?
właśnie nie wiem, co tutaj zrobić, bo w sensie nie wiem. Czy tam u góry jest, ale tam to już w ogóle nie wiem, jak co zrobić. Tam właśnie jest ten teleport, ale nie widzę, żebym mógł się jakkolwiek tam dostać. Nie wiem, to może coś zniszczę. Co jest? To jest chyba ten klocek od teleportu. Ej, co? Aha! Chyba rozumiem. Tutaj na górze są te klocki. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo nie wiem, skąd ten się te wziął. Więc dobra, no i tak, mamy coś. Się przenosimy i tam czy gdzieś indziej? Tutaj, dobra. Jeszcze monetki mamy. No i bierzemy kij i zamach. Zamach. No i mamy mini zestaw kolejny.
Thank Merlin for that. Thought I'd never get hold of one of these.
Już szósty na 10. Dobra, tamtego nie zrobimy, to możemy już iść dalej. Co jest? Jakiś wielki węgorz.
What are you doing with all these beasts, Newt?
I'm studying them and gently trying to educate my fellow wizards about them. To be honest, I probably get on better with animals than I do with people.
O, to ja mamy tropienie i czy ja umiem tropić kimś?
Oh, you need do you? It's a good thing I'm here.
Aha, nie umiem nikim tropić. Myślałem, że może kimś umiem. Jednak nie na razie. Dobra, to bierzemy żyletę i coś tu robimy.
Let's do this!
I co? A, jest roślina.
I dug out some information you might find useful. Don't worry, you can thank me later.
<clears throat> O, no i nam kwiatek wypluł mi zestaw. Tu mamy coś dużo do niszczenia. O, aha, przecież wszystko nacisnąłem na Keystone'a. I znowu myślę, że trzeba nacelować na to. Nie? Nie, nie trzeba. To może zaraz? Może coś trzeba zbudować jeszcze.
Only human, or maybe some kind of mammal. I can't tell.
Aha, nie. Teraz się podświetliło. To bierzemy i dajemy na to. No i mamy ten Keystone Creation. Więc dajemy znowu tym razem na czerwony, zielony i niebieski. I co nam się wytworzy? Jakiś misiek chyba? Aha, no i biedny się niestety sam wyeliminował. Ale dobra, no to dajemy takie oto jajo do tego czegoś. Nie wiem, co to jest w sumie nawet. I trzeba jeszcze takiego drugiego poszukać. O, tutaj jest coś. Do zrobienia. Do naprawienia w sumie bardziej. Aha, i muszę na to skoczyć, tak? Aha, dobra, jest tam woda z tego jeziorka, bajorka, nie wiem, co to jest. Trzeba wydusić. A i mamy tutaj takie drugie jajko. Więc co? Co teraz? A, jeszcze trzecie. Gdzie może być to trzecie? Aha, tutaj. Dobra. A to czekajcie, muszę wziąć Snifera. Tak on się nazywa Nifer? Tak. Niffler. Niffler bardziej. No dobra, mamy. No i wkładamy trzecie, ostatnie. I mamy. Co teraz się stanie? Czy coś się stanie w ogóle?
Newt. I don't think I'm dreaming.
Really? What gave it away?
I ain't got the brains to make this up.
Hand out your leaflets. I'll know if you dump them. Tell me if you see anything suspicious.
I was looking for a place for tomorrow's meeting. I'm sorry, Ma, I didn't realize it was so late.
His name's Credence. She seems to hate him the most.
Please, Ma.
Step back.
What is this thing?
It's an Obscurus. I need to get going. Find everyone who's escaped before they get hurt.
Dobra, no i mamy Grand Opening. Zyskaliśmy 153 tysiące monet. Paseczek oczywiście. Nie uratował nam postać. Ile mi zostało w końcowo? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Czyli 3 nam brakują. No i dwa złote klocki. No i co, kontynuujemy.
Oh, Niffler's gone. Of course he has, little monkey. Oh well, we can find him later. For now, will you tell me, so where do you think a medium-sized creature who likes broad open plains, sort of waterholes, trees, that sort of thing, where might she go?
In New York City? Planes? Central Park.
Central Park? Oh, right, okay. Well, you best wait here for now, and I'll be back in a jiffy.
Huh.
Mr. Scamander!
Let's do this!
Dobra, no to co? To było raczej już na wszystko w tym odcinku.
So, Central Park, was it? Well, that shouldn't be too hard to find, right?
Czekajcie. Dobra.
I would have shown you the way if you hadn't locked me in here.
Tylko gadają tutaj.
But, you know, it's a big green thing. You can't miss it.
Dobra, no to co? To wszystko było w tym odcinku. Jeśli chodzi o zostawcie łapeczkę oraz subika. Zostawiacie komentarze oraz oglądacie film do końca. No i co? To wszystko w odcinku było. No i cześć!